Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 20 marca w piękne poniedziałkowe popołudnie. W chwili aktualnej wykonujemy prace polowe w naszym gospodarstwie, lecz mam chwilę, żeby nagrać Wam czwarty etap, a raczej finalizację i zakończenie czwartego etapu. Chciałbym Wam pokazać efekt końcowy, jak tutaj wszystko wyszło, jakie wnioski, co zrobiłem dobrze, jakie tu nastąpią kolejne zmiany. Chcę, abyśmy tutaj sobie weszli i zobaczyli, jak to wszystko się prezentuje. Jak widzicie, całe pomieszczenie jest puste i moim zdaniem ładnie wyglądające. Ładnie w cudzysłowie, ładnie po prostu względem tego, co było tutaj wcześniej, jak to wszystko wyglądało. Uważam, że prezentuje się to na razie wszystko fajnie. Do jakich wniosków doszliśmy między innymi? Pamiętacie, był tu kibelek, z którego się śmialiście, mówiliście, aby to wyrzucić. Wziąłem młot wyburzeniowy, zlikwidowałem to wszystko. W tym miejscu pod spodem znajduje się jakby pomieszczenie pod spodem. Szambo. Po prostu jest pod spodem wybudowane szambo. Ten teren nie jest jakby tutaj zdatny, aby wjeżdżać czymś cięższym, typ na przykład ciągnikami. No i pierwszy zamysł był taki, żeby była tutaj po prostu graciarnia i te pomieszczenie jakby o powierzchni około niecałych 10-15 metrów. Miało być taką graciarnią, miało być jakby odgrodzone od reszty tutaj warsztatu, który ma w przyszłości nastąpić. No i jak już powiedzieliście, że ten kibelek i to wszystko tutaj beznadziejnie to wygląda, stwierdziłem, że jak już robić, to robić wszystko na porządnie i po prostu zlikwidowałem tutaj te koryta. Tutaj było taki murek deskowany, bo tu kiedyś po prostu były cielaki, tak? Tu były byki, duże sztuki, a tu były mniejsze sztuki. Jak widzicie, też były dwa okna. Te okna zlikwidowaliśmy. Tutaj brakło mi cementu, zobaczcie, jak się to wszystko sypie. I te okno jedno jeszcze nie zostało zamurowane. Ale co fajnego, co tutaj nastąpiło, no to jak widzicie, zamontowaliśmy też okna. Okna plastikowe z odzysku, kupione, wspominałem to w poprzednim filmie, że kupione jakby za flaszkę, dużo okien mi zostało, także mogę je sprzedać, mogę wymiary napisać Wam w opisie filmu albo w komentarzach, jeżeli komuś mogłyby się przydać. No i takie umieściliśmy. Są ogólnie piony poziomy. Wygląda to jak na załączonym obrazku. Zobaczcie.
Podejdziemy sobie bliżej, żebyście mogli zobaczyć. Wszystko w pionach, w poziomach, tak jak powiedziałem, opiankowane, szerokość około 80 cm, bo nadproże ma około 95, około 100. Na wysokość 1,20 m trzeba było troszkę wykuć, bo tu były stare jakieś tam okna 60 na 60. No i zobaczcie, zastąpiliśmy to takimi dużymi oknami. To jakaś tam roleta, która się jakoś tam przytrafiła razem z oknem. Nie, możliwe, że to będzie zdemontowane. No i w tym oto sposobem też chcieliśmy trzy okna zostawić. Zobaczcie, nie dość, że miały być trzy, no to udało się zrobić tak, żeby było 5 o podobnym wymiarze i te okna praktycznie różnią się kilkoma centymetrami, no ale zostało ich zamontowanych 5 sztuk. Tak to się prezentuje. No i trzeba będzie to wszystko po prostu jeszcze obrobić. Montaż bardzo prosty, nie wiem, czy widzicie tutaj, macie takie blaszki. Zamontowaliśmy je w 4 miejscach w oknie, jakie osadzaliśmy. Później przewierciliśmy, osadziliśmy okno i na końcu poszła pianka. Wiadomo, że pianka będzie słabo odporna na słońce i tak dalej. Ona się zepsuje potem, dlatego trzeba będzie te okna obrobić, zrobić parapetek, dlatego no jak widzicie, jeszcze tu jest naprawdę bardzo dużo pracy, ale ten efekt taki jest obecnie bardzo cieszy. I o tym słupie chyba rozmawialiśmy, żeby go usunąć. I chyba was też posłucham, usunę go. No i to będzie, powiem wam, chwilowy zastój, chwilowy stop z pracami tutaj. Z racji tej, że no zbliża się taki okres siewów, nawozów. Za chwilę będziemy sadzić ziemniaki. Nie chciałbym tego rozgrzebywać, a w chwili obecnej już to pomieszczenie w jakimś tam sposób służy. Przechowujemy tu maszyny, ciągnik wejdzie jeden, drugi, trzeci, także możemy tutaj sobie schować jakby maszyny po robocie, dlatego też nie chcę tutaj rozgrzebywać. Kilka aut już naprawiliśmy, zobaczcie, tam stoi kolejny złom, czyli moje trzecie auto, którym właśnie dojeżdżam do pracy. No i powiem wam, że wywaliło kopyta i będę tutaj je wprowadzał i wprowadzę je tutaj. Padł alternator i będę to dzisiaj robił w nocy, bo jutro jakoś do roboty trzeba dojechać.
No i tak to wygląda, bardzo się cieszę. No i powiem wam szczerze, że chyba ten słup nie pełni żadnej tutaj funkcji, jakiejś chyba zbyt poważnej, dlatego chyba zdecyduję się go usunąć, żeby po prostu było tu miejsca. No i co, jeżeli to się uda, to 4 auta osobowe bez problemu tu wejdą. Albo 2 długie busy, bo Kamil też i busa tu nawet już robił, także fajnie, że takie pomieszczenie mamy, to wszystko się spłaca. Jak kto śledzi nasz kanał, to wie, że już robiliśmy tutaj rozdzielacz jazdy w New Hollandzie, a w busie robiliśmy łożysko na MacPhersonie, wymienialiśmy oraz termostat, także no fajnie, fajnie, bo nie mieliśmy takiego miejsca. No można by to robić w stodole, tylko wiadomo, stodoła jest przejazdowa, zawsze coś trzeba wyciągnąć, coś tam postawić, odstawić i wiadomo, jak to zawsze wygląda. A to jest właśnie te miejsce, na które właśnie czekaliśmy, że będzie można rozstawić jednego złoma, czy drugiego złoma, albo trzeciego złoma i po prostu nikomu to nie będzie przeszkadzać, tak? No i co najważniejsze, nie pada na głowę i taki był tutaj zamysł. Także okno będzie do zamurowania. Tutaj nie wiem, albo to zamuruję, albo zrobię też bramę wjazdową, bo jak później, zobaczcie, tu był też kiedyś dawny obornik i no po prostu zasypuję to powoli gruzem. Myślę, że kiedyś tutaj finalnie to wszystko zasypię. Wiadomo, trzeba będzie ten gnojownik tutaj wybrać, te, może to bardziej jest też kompostownik, trzeba będzie to wybrać i wywieźć to na pola i zrobić taki kompostownik w zupełnie innym miejscu. Finalnie będzie to taki już bardziej, troszkę bardziej utwardzony teren, też tu jakieś zadaszenie zrobimy. No i tak to wygląda. Jedno okno zamurowane, tu będzie drugie. No i tu jest te nieszczęsne szambo. Jest ono dość duże, a mamy też sporą kupę kamieni, także myślę, że te kamienie wykorzystam do zasypania tego szamba. No i to będzie koniec tego jakby naszego etapu czwartego. Nie wiem, czy chcecie też zobaczyć z zewnątrz, jak to wygląda. Może sobie wejdziemy tutaj, gdzie sąsiadują kury. No i te okna jeszcze umyjemy. Także zobaczcie, w ten sposób to zamontowaliśmy. Udało się. No oczywiście ten budynek też z zewnątrz trzeba będzie otynkować albo ocieplić, bo to, no widzicie, no to wygląda szpeci. Jak sami wiecie, gospodarstwo jakby no przejęliśmy do użytkowania w takim W takim nagannym stanie, tak? No tu wszystko wymaga jakichś tam remontów i w jakimś tam stopniu, małymi kosztami staramy się to wszystko naprawiać, żeby to jakoś funkcjonowało, żeby to miało ręce i nogi. No i tyle. Miałem kupić tą płytę OSB, bo tu jednak ta płyta OSB będzie. W Castoramie była promocja na płytę OSB o grubości 11 mm. No i ta promocja się skończyła, bo ta płyta wychodziła około 60 zł. Ona ma 3 metry krycia, metr wychodzi około 19 zł, 19,50. No niestety z Kamilem nie mieliśmy czasu, bo tu z jednej roboty do drugiej roboty i po prostu no promocja minęła i tak zostaliśmy z niczym. I nad tym cały czas myślimy, co tutaj dalej. Czy rozgrzebywać to, czy poczekać przykładowo do kwietnia, do maja. Na pewno będzie tu chyba najgorszy etap teraz się zacznie, czyli wyciąganie jakby tej posadzki, bo jak wiecie sami, no musimy to wszystko obniżyć, tak? O ile Laguna jest podniesiona na dupie, to jeszcze tam spoko i busem się spoko wiedzie, ale już na przykład <clears throat> jakimś innym autem sportowym czy tam niższym, no to już będzie przykładowo problem wjechać, żeby chociażby tutaj zerknąć cokolwiek w takim samochodzie. Na przykład swoim Mercedesem czy Mustangiem tu już nie wjadę, nie? Wiecie, o co chodzi, jest zbyt duża tutaj skarpa, nie będę tutaj nic cudował, żeby nic nie urwać. No nie wiem nawet, czy tym złomem moją Laguną tutaj wjadę. No może wjadę, za chwilę będę próbował, bo będę ten alternator robić. Ale mówię, tu już jakimś tam sportowym, obniżonym Mercedesem czy Fordem na pewno tutaj już się nie wiedzie, ale będziemy to ogarniać. No i co? Tak się zastanawiam, czy zaczniemy od tynkowania, czy lepiej zebrać posadzkę i już zrobić ją na gotowo. Tak samo myślałem, żeby to wszystko zalać betonem, tak? Taki był pomysł taki był wstępny pomysł. Teraz się zastanawiam, czy nie wypolbrukować. Niektórzy mają wypolbrukowane warsztaty i tak się zastanawiam, czy to nie będzie po prostu dla mnie łatwiejsze do wykonania. Może ktoś ma takie porównanie, jaki jest tam stosunek kosztów wyłożenia polbrukiem do betonu. Wiadomo, no nie może być jakaś tam cienka warstwa, żeby to tam nie pękało pod wpływem ciągnika. Też nie wiadomo, też nie mam takiej wiedzy. Tak jak sami wiecie, też jesteśmy laikami i też nie wiem, czy wyszedłby mi taki beton, taka posadzka, o której myślę, jakiej bym oczekiwał, czyli posadzka, która jest gładka i po prostu fajnie wyglądająca.
A nie taka jak wiecie, że czasem jak tam tata coś tam położy, że wyleje cienko, potem to pęka i takie potem odchodzą płaty. Nie, takiej posadzki, takiego betonu bym nie chciał i dlatego też zastanawiam się nad tym polbrukiem, bo wiadomo, beton też może pękać, tak? Czy pod wpływem ciężaru, czy pod wpływem eksploatacji i po prostu czasu, a polbruk, no to wiadomo, nie będzie pękał, bo pracuje na małej powierzchni, dlatego jest taka różnica i tak się zastanawiam właśnie, czy położyć tu polbruk, czy zalać to betonem i co wyjdzie taniej przykładowo. I druga moja taka zagwozdka to czy najpierw tynkować, czy najpierw zrobić tą posadzkę, nie wiem, może coś podpowiecie. Odnośnie tego, co zrąbaliśmy, bo no był tutaj mój znajomy właśnie, jak robiliśmy New Hollanda i mówi, że fajnie jakby było chociaż jedno okno otwierane, bo można byłoby przewietrzyć te pomieszczenie. No i jest to, no i okazuje się, że to prawda, no i troszkę tutaj zrąbaliśmy z tym i tak się zastanawiam, czy da się jakoś uratować tą sytuację, czy jakiś wentylator nie założyć. Chodzi mi o to, że no jak się wjedzie na przykład takim starym dieslem, no to te spaliny, to wszystko wiadomo, nie ma jakiejś tutaj wentylacji, no i to wszystko siedzi w tym budynku. Jak było takie okno otwierane, no to wiadomo, tu powietrze wychodzi i bramą wychodzi, a w chwili obecnej no te okna są bez ram, no i nie da się ich otworzyć. Jak widzicie, tu już jest zrobione na stałe. No też ram nie mieliśmy i tak kurde to wyszło, że jednak no, trzeba było chociaż jedno okno otwierane zrobić, żeby te pomieszczenie przewietrzyć. No i to jest taki minus tutaj tej naszej roboty. Co tutaj jeszcze z jakichś takich minusów albo z wad? No chyba to wszystko. Jak na razie właśnie, jak na razie te okna tam troszkę zrąbaliśmy, ale ogólnie cieszę się, że zostało to zrobione. Jest to w plastikach, fajnie to wygląda. I tyle. No i za te słupy będę musiał się wziąć i za te płyty, ale to już będą takie powolne etapy, nie wiem, jak będę miał chwilę, to po prostu będę tu przychodził i będę się starał to jakoś tam robić na bieżąco. Myślę, że to wszystko. Jak macie jakieś tutaj sugestie, podpowiedzi, co tu dalej tworzyć, albo o czym nie zapomnieć, czego nie pominąć, to będę bardzo wdzięczny. No i tyle. Ja tu będę wjeżdżał za chwilę samochodem i nie będę przedłużał. Także dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kolejny etap będzie chyba za jakiś już dalszy czas, ale cieszę się, że powoli do przodu. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.